Jak wyglądało twoje przejście z jednej stacji do drugiej?
E, jak wyglądało moje przejście z jednej stacji do drugiej?
Hmm?
Ojejku, nie, nic nie mówię. To są już takie rzeczy, wiesz, nasze wewnętrzne. Nie ma tutaj tego, um, o czym dyskutować. Ja jestem zadowolona z mojej pracy w poprzedniej stacji, dlatego że mnie bardzo dużo nauczyła i myślę, że była to dla mnie taka szkoła tego, co robię teraz tutaj w telewizji Polsat. Po prostu nauczyłam się, popełniłam tam błędy, na które tutaj nie ma miejsca.
Okej, ale myślisz, że to była dobra decyzja?
<laughs> Nie, żartuję, cały czas się uczę. Cały czas się uczę. Tak, to była bardzo dobra decyzja, dlatego że przeszłam do dużej stacji, na główną antenę, e, więc mogłam rozłożyć mocniej skrzydła, mogłam się nauczyć jeszcze więcej rzeczy i przed jeszcze szerszą publicznością, więc dla mnie to jest ogromny sukces, więc to jest takie pytanie retoryczne.
A czujesz się tu doceniana?
Bardzo. Czekam na paszport Polsatu.
A zdarzyło ci się, że miałaś, a zdarzyło ci się, że miałaś jakąś reprymendę? No.
Reprymendę, wiesz co, nie, właśnie w tej stacji jest bardzo tak mm, rodzinnie, można powiedzieć. Tutaj e, naprawdę nie odczuwa się takich hierarchii, tu wszyscy ze sobą bardzo ładnie rozmawiają, wszyscy są tacy kulturalni e, i nigdy nie odczułam, że robię coś nie tak. Nawet jeśli ktoś by miał to powiedzieć, to podejrzewam, że w bardzo delikatny sposób, a różnie bywało gdzieś tam na świecie, nie? W pracy.
Nie ma co się oszukiwać, ale naprawdę jesteś dobra w tym, co robisz.
Dzięki, ty też.
Dzięki.
<laughs> To sobie posłodzili na koniec.
Chciał cię, chciał cię ktoś kiedyś odkupić?
Co to znaczy?
Jak już byłaś w Polsacie, ale nie, w sensie, że ktoś złożył ci jakąś propozycję, przejdź gdzie indziej.
Ja nie jestem na sprzedaż.
Zrób coś z nami. Miałaś takie coś?
Wiesz co, ja powiem ci, że y, ja w stacji Polsat jestem od niedawna, więc y, jeszcze chyba nikt się nie odważy. Jest mi tu dobrze i chyba to widać. No kurczę, mam dwa największe formaty. Love Island, Ninja Warrior, prowadzę Sylwestra. Czego chcieć więcej?
Odkładasz?
Co?
<laughs> Kasę.
Kasę? No kurczę, wiadomo, trzeba się zabezpieczać w życiu.
Lokaty czy w skarpetę?
Cicho! <laughs> W skarpetach pod tapczanem.
<laughs> Dziękuję.
<laughs>